60.
Wismar. Miasto Wismar, jakie takie stare, jakieś fajne. Hansestadt, co to hanzeatyckie? Też do Hanzy należało?
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd. Skręć w drugi zjazd.
Gdzie tu centrum prawo?
Centrum, no tu. Na centrum. Kamperem to zwiedzimy raz, dwa, objedziemy, zobaczymy i będziemy wszystko widzieć. Wystawa jakaś hanzeatycka.
Jedź ponad 3 kilometry.
24-27 kwietnia.
Święta.
Wystawa.
Starówka wygląda jak w tym poprzednim.
Tak. No już prawie jesteśmy, także
Tam będziemy musieli wrócić do tej drogi.
zobaczymy. Pewnie tak. Jest stare domiczki, wszystko. 60 na godzinę można jechać.
Wszystkie zabytki są w obrębie Starego Miasta.
Aha. Zobaczymy, czy można przez rynek przejechać.
No.
No my tak lubimy, nie? Przez samo centrum przebić się.
Zdarza nam się.
Nawet jeżeli się nie mieścimy, to staramy się przejechać.
Między krzesłami.
No jak wystawią krzesła na ulicę, no to jak trzeba? Między tymi krzesłami trzeba przejechać. Tu już 50. No tak, ale to dzisiaj wszystko mimo wszystko zamknięte. Także no nic innego nie możesz zrobić jak
Kościół Mariacki, przepiękna stara studnia,
zamknięty, zamknięta. Tu jak w Anglii te budynki.
wieża jakaś, możliwość wejścia. Tu jak koszary wojskowe.
No dokładnie. No, takie budownictwo właśnie z lat 30. z pana Wąsika. To chyba w Łomży, nie w Łomży, w Ciechanowie też takie miasto wybudował dla tych swoich i też tak to wyglądało, takie budownictwo też tak wygląda.
Stop.
Na centrum jedziemy?
No, nie było znaku żadnego, czyli jedziemy prosto.
Aha, bo to, no tam jakaś wieża, to tam pewnie ten. Jedziemy.
Most Świni.
Most świń.
Nie wiem, czy to jest ten.
No most jakiś jest tutaj, ale
To nie, to w okolicach kościoła niewielki mostek
Przygotuj się do skrętu w prawo za 800 metrów.
ozdobiony rzeźbami świń.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No na pewno, o zobacz, no widzisz, jakie to ładne jest i to wszystko jest odnowione, wszystko.
no piękne, wszystko tak, wszystko jest ten. Wszystko jest tak.
Każde jest w innym odcieniu, ale tonacja kolorystyczna taka.
A tu na centrum nie. Każe mi dalej gdzieś jechać jeszcze.
No raczej.
A tam dalej jeszcze. Nie, nie, tu nie. Dobra.
Czekaj, zobaczę, jak to na mapie wygląda.
No tak, no centrum, centrum. To już
Za 300 metrów skręć w prawo.
tu jest w zasadzie centrum.
W zasadzie tak, ale czemu mi za 300 metrów każe? A bo tutaj nie ma wjazdu chyba.
No bo to pewnie
To nie, tu jest parking.
parking.
To miasto tu jest, ale na piechotę bym musiał.
Nie, nie, tak, no mówię, ta starówka gdzieś tak jakby tu, po prawej stronie była.
Teraz każe skręcać.
W następną skręć w prawo.
Ktoś się tu gdzieś nie wpakował
Nie, no jechać można.
na zakazy.
Jechać można jakby.
Za 160 metrów skręć w prawo. Potem przyjazd na miejsce.
Porty drogowe.
No.
Przejedziesz przez sam środek.
Klosterkirche, ale kościół, ale wielki, ale oczywiście zamknięty.
Wielki. Któryś jest płatny.
Płatny.
Któryś tak, ale tam nie wjedziesz.
Tu każe, nie, tam już nie, ale tu mi każe skręcać.
W następną skręć w prawo. Potem przyjazd na miejsce.
Wismar, Hansedruk Wismar.
Dojechałeś na miejsce.
O, na miejscu jestem, no popatrz.
No to centrum, centrum wjechałeś.
Centrum, centrum, no.
Prosto jedziesz. Tu szlabany wszędzie. A tu między stolikami pewnie.
Tu między stolikami, a nie, tam jest już jakby zakaz.
Tak, zakaz. O, tu jest ta słynna studnia, którą się zwiedza. I musisz tam chyba, co? No tak, no toż tam ma zakaz.
Ale tu nie.
Szerokość gdzieś.
10 metrów, nie, no ciężarowe nie mogą i ten, no to w koło tego mogę przejechać.
To możesz. Stop, babcia z dziadkiem, stop.
No proszę bardzo, no niech idą. Ale studnia elegancka.
Mhm.
Pokażemy tą studnię.
Jakaś słynna studnia.
Pokażemy tą słynną studnię. Piękna studnia.
Możesz jechać.
Dobrze, już jadę.
O, uwaga, panoczek.
Zmieniam trasę. Za 200 metrów skręć w lewo, w następną w prawo.
Tu skręcimy.
Takie podobne te ryneczki wszystkie.
Tak.
Ale wjeżdżasz tylko dlatego, że jesteśmy w taki dzień, że nie ma ruchu żadnego. Bo tak to dałoby, ale wiesz, no już jest wszystko zastawione i ten gorzej się jeździ wtedy.
A tak nie? Nie dałoby rady? Jeszcze by trzeba było
Ciężko.
W następną skręć w lewo, w następną w prawo.
chwilę pokazać, jak to wygląda.
Ksiądz jaki, ksiądz. Ale jak ładnie tam ten budynek taki.
To ksiądz jest, myślisz? To przewodnik jakiś.
A może tak.
Przewodnik jakiś tutaj.
Ten budynki jakie ładne.
No budynki takie gotyckie, gotyk. Tak. Dobra, gdzie teraz na lewo chyba, nie na lewo, tak, bo nawet jest nakaz jazdy w lewo.
To gotyckie nie znam się. Na lewo, no tak.
Tam jest zakaz, tu jest nakaz.
Tam jest zakaz wjazdu.
Inżyniery stoją. Tu Porsche, nie gorsze. No i tam musimy.
W następną skręć w prawo, potem przyjazd na miejsce.
Czekaj, nie wiem, bo
Na razie zostaw.
będzie mi gadał.
A teraz na ten szyszy, nie?
Schwerin.
Jak? Schwerin.
Schwerin.
Zmieniam trasę.
Schwering.
Nie Schwerin, tylko Schwerin.
Schwerin.
Za 200 metrów skręć w prawo, w następną w prawo.
Schwerin.
To też chyba kamper.
To tak.
Musiałbym tu gdzieś ustać sobie też coś ustawić.
Za 30 metrów skręć w prawo, w
No i nie może znaleźć miejsca.
Czekaj.
następną w prawo.
Tu kazał. Tu i tu.
I w lewo? W prawo?
W następną skręć w prawo.
W prawo każe.
Dobra, ale...
Tak.
Czekaj, ja tu chyba na chwilę ustanę.
Oj, chyba nie bardzo tutaj, wiesz, no.
To przystanek jest.
Za 160 metrów skręć w prawo.
Każda kamieniczka jest zadbana, odremontowana, wyczyszczona.
Każda.
Nie ma.
To dosyć spore miasto ten Wismar chyba. Co? Nie? Dobra, jedziemy.
W następną skręć w lewo. Za 400 metrów skręć w prawo.
To takie jak bydgoskie nasze przedmieście, coś.
44 tysiące mieszkańców.
No, to taka większa jak Brodnica. Ciut większa od Brodnicy. Trzeba sobie do czegoś porównać, to wtedy wiadomo jak to.
Skręć w prawo.
Tu już prosto.
Za 140 metrów zjedź na lewą stronę. Wjedź na rondo. Za ponad 1 kilometr.
Dobrze, proszę pani, wjadę na rondo za kilometr. Tu, o, tutaj kwitną kwiatki.
Jakiś kościół, cmentarz tu.
Cmentarz. Dealer Volkswagen, Audi, ale same Audi stoi. A znaczek Volkswagena.
Volkswagen i Audi. Wzięlibyśmy sobie jakiegoś. Toż to stoi.
No, jakby dawali, to byśmy brali, ale nie dają jakby.
Toż to stoi. Nie... No, tu jedziemy teraz, dobra. A nie wiem, jak cię poprowadzi.
Myślę, że dobrze.
Na pewno.
Technische Prüfstelle Dekra, czyli stacja kontroli pojazdów, jakby u nas nazwał. O, popsuło się. Zaglądają tu. Toyota, taka dobra. A tu co? Używki wystawione.
To teraz szukam już na nocleg. Tak?
Tak, tak.
Bo to już tutaj jeżdżenie po tym to już nie. Tutaj będzie przed tym Szwerinem
Mitsubishi Motors i Kia.
jest jezioro wielkie.
Aha.
I proponuję przy tym jeziorze stanąć.
Na rondzie prosto.
Wjedź na rondo. Skręć w trzeci zjazd.
O, tu znowu, a tych autohandli mają pełno samochodów.
Skręć w trzeci zjazd.
Tu BMW, specjalista od BMW. Coś dla naszych BMW.
Zmieniam trasę.
No i widzisz, jak ładnie ci ulokowałam?
No ładnie.
No.
O to chodziło właśnie. O to, o to, o to.
No tak. I wiedziałam, że to będzie idealne, a ty teraz mówiłeś, że nie.
Alt, tak, Alt Meteln, no. Widzisz, to jest ta wioska Alt Meteln, Landkreis Nord-Mecklenburg, a tamto jakby dzielnica tej wioski, wybudowanie.
Ten... Uważaj.
I myślałem, że tylko u nas są wybudowania, a tu też nie.
O, jaki sklep z fortepianami czy coś. Fortepiany stały i...
No dosłownie to, co u nas znaczy, tylko w ich języku.
Widziałeś, jak można drugą stronę?
Wierzby, no,
Drugą stronę pola ktoś, czy tamten zagospodarował.
no, no. A tu stare pod strzechą.
A u nas jak strzyżemy naprzeciwko, to zdziwieni, że my sprzątamy naprzeciwko.
No tak.
I niektórzy przy sobie nie zrobią. No po prostu,
No. Nie, już jak za płotem, to już się nie robi. To już jest u nas nie robi się, bo ten...
no. No, ale no u nas, nawet u nas, na naszej wsi, tak.
No na naszej wsi nawet, no.
A tu same stare poniemieckie domy.
No zobacz, jak pięknie.
Zagospodarowane, o, kościółek jakiś. Ale piękny, ale widzę.
Uważaj, uważaj. Przeciwka jadą. Zjedź.
Ja wolniutko jadę.
Też po niemiecki gość.
Tutaj w remoncie zobacz.
Ja widzę, no po prostu to
Poobijane te. To strzecha.
jestem zaskoczona, że jest tak dużo pod strzechą i tak ładnych.
A tu dachy porosły. O, Smart stoi, ale to taki trzecia generacja już. A to...
No takich Niemiec to my nie znamy, na pewno.
No widzisz, po innych, no wiesz, no Niemcy też pewnie są trochę różnorodne.
Jeździliśmy po innych rejonach. Ale to jest ładne i to na pewno nie, to nie wygląda na jakieś biedne, opuszczone. To jest piękne, pięknie zrobione, odrestaurowane.
Nie, to nie jest opuszczone, to nie jest ten, no to jest na bieżąco utrzymywane, no.
Jeden nowy domek, jeden.
Z fotowoltaiką. Taka duża wioska tutaj.
No ale jaka ładne te ścisłe centrum, nie?
Tak. Tutaj jakieś większe budynki. Hofmetel 2 kilometry. Tu następna wioska.
No i znowu cię dobrze przeciągnęłam.
No. Wcale się nie buntuje, widzisz, ale tulipanów nie ma.
Nie, oszukały nas te drogowskazy.
No.
I już drogowskazów więcej nie było.
Nie. No bo słabo go przeczytaliśmy. Nie, nie.
Nie, był tylko napis tulipanen i strzałka, nic więcej, ja widziałam. A tu się ciągnie wioska tam. Centrum wioski tam było z boku.
Czyli bokiem wzięliśmy wioski.
Mhm. Obwodnicę miała.
Tak. Ładnie, ładnie wszystko zadbane, ładnie bramy.
I
Boken 4 kilometry, ale tutaj już asfalt słabiutki trochę.
A ten jaki, widziałeś, jak pokolorowany był?
Nie, nie mogę wszystkiego widzieć.
Zęby miał smart zrobione.
Smark był?
No, smart i z zębami takimi, paszczę wielką.
O. O. O, to nie widziałem, szkoda.
A te opieki termokurczliwe to tylko we wrzątek się wkłada, nie? Robiła Masia kiedyś?
A ja tego nigdy nie robiłam.
Tutaj opuszczone.
Dobra, to zaraz przeczytam.
O,
Co to za awantura tam?
awantura.
Tu jakiś nowy dom, ale taki.
No, lewa.